Nazywam się Jolanta Ratuszna, jestem kierownikiem pracowni konserwatorskiej Muzeum Zamkowego w Malborku. Znajdujemy się w części budynku, która przeznaczona jest na działalność pracowni konserwatorskich. I działalność będzie rozwijana w trzech kierunkach. Jest to działalność konserwacji praktycznej, czyli wykonywanych zabiegów na obiektach. Drugą taką gałęzią jest działalność badawcza, która jest związana z, z tą pierwszą, czyli wykonywanie badań na obiektach, badań technologicznych, które pozwalają na lepsze podejmowanie decyzji w, już pod, w, podczas konserwacji. I trzecią działalnością będzie konserwacja prewencyjna, <clears throat> inaczej profilaktyka muzealna, która już w naszym muzeum też ma swoją tradycję. W, w tych pomieszczeniach, które są organizowane na trzech poziomach piwnicy, parteru i piętra, będą zorganizowane pracownie konserwatorskie. Będą to takie specjalizacje jak konserwacja metalu, konserwacja malarstwa, konserwacja rzemiosła artystycznego, konserwacja papieru i skóry i konserwacja kamienia i ceramiki. Jak również będą znajdować się tutaj gabinety, pomieszczenia pomocnicze, w których będzie można wykonywać właśnie badania obiektów, a także dokonywać oglądów tych obiektów, muzealiów, ruchomo, ruchomych obiektów, które, nad którymi również będą trwały takie prace jak wykonywanie opinii konserwatorskich, stanu zachowania, dokumentowanie fotograficzne podczas wykonywania prac konserwatorskich, przygotowywanie dokumentacji konserwatorskich. Cała ta działalność będzie miała szansę tutaj rozwoju, na pewno w szerszym zakresie niż do tej pory, zwłaszcza działalności badawczej. Przestrzeń, którą będziemy dysponować, umożliwi naszej pracowni i Muzeum Zamkowemu w Malborku rozpoczęcie na szeroką skalę działalności konserwatorskiej i badawczej związanej z muzealiami, co do tej pory było dość ograniczone ze względu na małe, małą przestrzeń pracowni. Jest to działalność, którą, która jest dla nas priorytetowa w naszej działalności podstawowej.